Cześć, witajcie na kanale Destination Waiting Room. Chciałabym krótko nagrać troszeczkę inne intro dla Was, dlatego że zobaczyłam, jak bardzo potrzebny jest kanał, gdzie kobiety mogą słuchać o, o tym, co przeżywają inne pacjentki po operacjach ginekologicznych, po histerektomii, po operacjach usunięcia jajnika. Jak bardzo ważne jest, żeby mówić o tym, co się z nami dzieje w trakcie, przed tymi operacjami, krótko po, jak przybliżać te tematy nie tylko samym pacjentom, ale też ich bliskim, bo patrząc na mojego męża, widzę, że bardzo dużo mężczyzn boryka się z tym, że nie ma dla nich takiego kontentu, a chcieliby wesprzeć swoje partnerki, więc jeżeli wy jako pacjentki czujecie, że dla waszego partnera czy partnerki jest tak, są takie filmiki potrzebne, dajcie znać, ale chciałabym, żeby osoby, które wspierają bliskich po operacjach ginekologicznych, ale wszelkich innych również, mogły odnaleźć też dobry kontent na tym kanale. Witajcie!
Ja mam na imię Dagmara i dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniami zdobytymi przez ostatnie dziesięć lat podczas różnorakich procesów leczenia w Europie Zachodniej.
Nagrywam dzisiejszy odcinek, bo myślę, że i uważam tak przynajmniej, bazując na ostatnich wydarzeniach mojego medycznego życia, że biopsja, jej wyniki i tak na dobrą sprawę cała historia związana z histopatologią jest takim tematem dla wielu z nas pobocznym. Dla części po prostu czekamy na wyniki i wtedy z nimi działamy. Więc czemu poświęcam ten odcinek? Poświęcam ten odcinek mojej historii, poświęcam ten odcinek temu, jak ważna jest biopsja. Ważna jest też własna inwestygacja na temat tego, kto tę biopsję wykonuje, jaki ośrodek, czy jest on akredytowany. Poświęcam ten czas dla Was, byście mogły zrozumieć, że każdy krok pacjenta jest ważny. Niestety, bardzo dużo rzeczy spada na nas, ale dzięki temu, jak sobie z nimi poradzimy i jak się przygotowujemy do całej roboty papierkowej, pozwoli nam w przyszłości odetchnąć z ulgą. Już mówię dlaczego. Moja pierwsza biopsja była wykonywana we Wrocławiu i teraz jest tak, że wyniki biopsji oczywiście mam ze sobą, ale jak to bywa w życiu, po prostu przeprowadziłam się daleko od Wrocławia.
Mieszkam za granicą i nie ma możliwości, żeby mój szpital, w którym obecnie się leczę, miał dostęp do tych dokumentów. Stąd przeprowadzając się, musiałam zadbać o to, żeby ta biopsja była przetłumaczona i była w moich e, papierach. Ale nie o tym, to taka historia, że czasami zdarza się tak, że wracamy do tematów nowotworowych, a zaczęłyśmy już kompletnie nowe życie w innym miejscu. I też to jest bardzo ważne, żeby te papiery, nasze czar- czarna teczka była zawsze pod ręką. Mój ulubiony system teczek, ale też kalendarzy. Od ostatniej operacji minęły cztery tygodnie i od przynajmniej trzech tygodni czekam na wyniki biopsji. Czekam na te wyniki, dlatego że moje operacje wcześniejsze były w innym mieście niż ta ostatnia. Oznacza, że tak na dobrą sprawę histopatolodzy mają bardzo dużo minut na rozmowach między, spędzonych na rozmowach międzymiastowych. I co jest ciekawe, rozmawiałam też z, z lekarzami, bo mój przypadek nie tylko wymaga konsultacji, konsylium, ale też konsultacji między patologami. Może Wam się wydać to mało istotne, bo przecież co mogą patolodzy? Tak naprawdę od nich w tym momencie bardzo, bardzo dużo zależy. Dlatego, że nie wiadomo do końca, czy mój przerzut został całkowicie wykrojony z mojego ciała, że tak powiem, czy zostały jakieś fragmenty. Ponieważ jest, że tak powiem, kwestią sporną, czy komórki mojego nowotworu są jeszcze w stanie tworzenia się od nowa, czy nie, to tak na dobrą sprawę od histopatologów i ich ciężkiej i dobrej i fantastycznej roboty będzie zależeć, czy będę miała dalsze leczenie, bo jeżeli oni w trakcie ich bardzo żmudnej, długiej inwestygacji odkryją, że to, co zostało w moim ciele, ma znamiona rozszerzonego przerzutu, dostanę radioterapię. Jeśli nie, prawdopodobnie jakąś inną lekoterapię. Natomiast bez tej dobrze zrobionej, wykrojonej biopsji, dobrze opisanej, bez dialogu międzymiastowego, na kon- konsylium się nie zbierze. I bez tego konsylium w żaden sposób nie podejmie decyzji. I teraz tak, mimo że lekarze normalnie czeka się dwa tygodnie, tutaj czasem do tygodnia nawet krócej, o tyle rozumiem, że sprawa jest bardzo poważna i popełnienie jakiegokolwiek błędu lub przeoczenie może, może zaważyć na całym planie leczenia. I o ile większość z nas nie przykłada tak na dobrą sprawę do biopsji większej uwagi, bo przecież Dla nas ważny jest onkolog, chirurg, szpital, sprzęt. To też na, bardzo proszę Was o to, żebyście położyły nacisk na to, że biopsja jest super ważna i świetny patomorfolog albo konsultacja z bardzo dobrym patomorfologiem powinna być czymś, co też kładzie się nacisk w leczeniu. Mówię to z perspektywy osoby, która trochę się przemieszcza, ale też moja historia medyczna, kiedy miałam robioną pierwszą biopsję, miała być prosta. To miał być jeden nowotwór opisany, po czym wycięty, konsultowany z radioterapeutami i onkologami. Dziękuję, do widzenia. Koniec historii. A teraz jest osiem lat później i okazuje się, że ta historia nie tyle co się skończyła, co miała wieloletnią pauzę. Wszystko, wszystko, cały, cały diabeł będzie tkwił w szczegółach i to od moich wyników biopsji, od tego, jak dobrze porozumieją się ze sobą patomorfolodzy, jak dobrze to zostanie opisane, jak to zostanie porównane, i to jest też bardzo ważne, do moich wcześniejszych wyników, bo teraz ta biopsja, to, to oczekiwanie na nią, to jest porównywanie biopsji wcześniejszych z jednego miejsca i z drugiego miejsca. To jest porównywanie, czy komórki, które zostały znalezione, mają możliwość przekształcenia się w nowotworowe, co oznacza, że będę musiała, jak wcześniej wspomniałam, mieć radioterapię, czy nie. Jest to wielka praca śledcza i chylę czoła patomorfologom. Dla mnie oni, ci lekarze, zawsze byli naprawdę śledczymi i detektywami i zawsze byłam wdzięczna im za ich pracę, bo myślę, że są niezauważalni. Jest jakieś nazwisko na dokumencie i zero styczności z pacjentami. Natomiast ogromna praca i to, jak dobry, szczegółowy opis patomorfologii jest, może komuś naprawdę uratować życie. I tak jak mówię, to od tego opisu, od tej inwestygacji będzie zależeć moje leczenie, ale też od tego, że te miasta ze sobą nie konkurują, ale współpracują. Więc czasami warto jest zapytać o to też lekarza prowadzącego, czy wyniki danej biopsji są konsultowane albo wysyłane dalej, jak długo są przechowywane i czy w razie potrzeby i niestety, nie wiem, nawrotu czy komplikacji będą one, będą miały szansę być konsultowane z innym ośrodkiem albo z innym patomorfologiem. Myślę, że te nagranie, wracając do nagrania i do Wywiadu dla Wyborczej. Myślę, że to znowu, i ja tak uważam, od nas pacjentów zależy, jak dużo tych centrów będzie akredytowanych, że im większa presja jest w kierunku tego, że my jako pacjenci jesteśmy świadomi i wywołujemy większą presję na lekarzach, więcej zadajemy pytań, tym większa jest szansa, że ta rewolucja oddolna będzie miała szansę na zwycięski przebieg. Że nadal jestem w idealizmie, ale wierzę, że służba zdrowia w końcu powoli zmienia się na lepsze. Natomiast my jako pacjenci, to jest bardzo trudne też dla mnie, musimy ciągle walczyć, ciągle rozmawiać, ciągle być tak na dobrą sprawę uważni i w ciągłym niedosycie wiedzy żyć. I tak jak w tym przypadku ja nie czytam Gazety Wyborczej, dlatego że nie mam za bardzo czasu czytać w ogóle gazet, ale mignęł mi ten artykuł i zapoznałam się z nim. Że to jest bardzo ważne, że nie tylko w trakcie wizyt, po wizytach, przed wizytami, ale ciągle musimy mieć jedno oko na nowości med- świata medycznego, ale też na artykuły związane z tym, jak wygląda naprawdę polska służba zdrowia czy służba zdrowia w ogóle. Na barki chorującego spada dużo za dużo. Natomiast bardzo chciałam się z Wami podzielić, przez co przechodzę i tym, jak rzeczy, które wydawać się mogłyby nieistotne, potrafią zmienić kurs całego znaczenia, leczenia. Nie wiem, kurs, bo mają ogromne znaczenie, to chciałam powiedzieć.